Co mają ze sobą wspólnego cukier, ocet i benzoesan sodu? Wszystkie trzy to konserwanty. Substancje takie pomagają nam zabezpieczyć żywność przed psuciem się, ale czy mają także swoją ciemną stronę? Czy ich spożycie negatywnie wpływa na nasze zdrowie? Zerknijmy na to. Okiem technologa.
I analityka. Na pewno słowo konserwanty kojarzy się w większości osób raczej negatywnie. Zakładam, że gdybyśmy zrobili taką sondę uliczną, zadając pytanie, czym są konserwanty, no to pewnie usłyszelibyśmy, że to jest ta chemia dodawana do żywności. No i trzeba przyznać, coś w tym jest, ale ten temat zdecydowanie wymaga omówienia go trochę szerzej.
Polećmy zatem definicją. Według słownika języka polskiego konserwant to związek chemiczny lub mieszanina związków, które powodują przedłużenie przydatności do spożycia lub trwałości produktów spożywczych i przemysłowych. Jeśli ktoś lubi Scrabble, to jest to słowo dopuszczalne w grach.
Czyli coś z tą chemią rzeczywiście jest na rzeczy. Tylko że związkiem chemicznym lub ich mieszaniną jest dosłownie wszystko, co istnieje na świecie. Jest to woda, powietrze, szkło, etynyloestradiol, papier, czekolada czy gaz ziemny. No wszystko. Więc to nie jest żaden powód do niepokoju, że w żywności mamy chemię.
Warto zauważyć, że według definicji konserwanty dodaje się nie tylko do żywności. Znajdziemy je także w kosmetykach, paszach dla zwierząt, lekach czy nawet paliwach silnikowych. Ogólnie dodaje się je do produktów, które mają jakąś datę trwałości po to, aby tę datę opóźnić.
Jednakże w dzisiejszym odcinku zostaniemy przy tych konserwantach stosowanych do żywności. No myślę, że będą one najbardziej interesujące. I jak już wchodząc w tą żywność, to dodajmy, że nie tylko konserwanty są dodatkowymi substancjami, a znajdziemy ich tam też więcej. Cała grupa tych dodawanych substancji nosi nazwę dodatków do żywności. Oprócz konserwantów oczywiście znajdują się w niej barwniki, substancje smakowo-zapachowe, emulgatory, zagęstniki, środki spulchniające, stabilizatory. To na pewno gdzieś czytaliście na etykietach. Ale to też nie wszystko.
Jest tego całkiem sporo. Jeśli się uda, to zrobimy kiedyś odcinek o innych rodzajach dodatków. Idąc dalej, myślę, że ważne jest to, że wszystkie te dodatki, w tym oczywiście konserwanty, dzielą się na naturalne i chemiczne. Konserwanty naturalne to dość pospolite substancje, które używane są przez ludzi od wieków do zabezpieczenia żywności. Wśród nich znajdziemy sól, cukier, ocet, przyprawy czy nawet dym wędzarniczy.
A swoją drogą wiecie, że ludzie konserwowali żywność już w prehistorii? Prawdopodobnie najdawniejszym sposobem na wydłużenie trwałości produktów było ich wędzenie oraz suszenie przy ognisku lub na słońcu i wietrze.
W ten sposób dbano o to, by mięso, ryby mogły na przykład przetrwać zimę. Suszenie już dwanaście tysięcy lat temu było powszechnie stosowane na Bliskim Wschodzie i w Azji Środkowej. Za to w starożytnej Grecji w walce z drobnoustrojami psującymi tą żywność pomagała solanka, za pomocą której zwiększano trwałość ryb. Nawet starożytni znali kilka sztuczek.
Krótka lekcja historii za nami, więc teraz konserwanty chemiczne, czyli substancje, które wytwarzane są w sposób sztuczny. Są one precyzyjnie skatalogowane i opisane. Wszelkie informacje o nich znajdziemy na tak zwanej liście E. Listę E stworzył Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, który nawiasem mówiąc wcześniej nazywał się Komitetem Naukowym do Spraw Żywności. No i dokument ten został dołączony do odpowiedniej dyrektywy Komisji Europejskiej, którą zaakceptował Parlament Europejski. Na liście znajdziemy aż tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pozycji. Warto dodać, że nie jest ona w całości zapełniona, więc jest tam jeszcze miejsce na nowości, więc producenci będą mogli nas zaskakiwać nowymi dodatkami. Jeśli jakaś substancja znajduje się na liście, to znaczy, że zostało udowodnione, że nie stanowi ona ryzyka dla zdrowia konsumenta. Mimo że wszystkie te substancje są relatywnie bezpieczne, to i tak istnieją w stosunku do nich kontrowersje.
Konserwanty na liście E mają swoje wydzielone miejsce, czyli pozycje od dwieście do dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Można by było do nich jeszcze dołożyć przeciwutleniacze, które znajdują się na kilku pozycjach powyżej trzystu. O tym dlaczego opowiemy za chwilę. No dobrze, to już wiemy mniej więcej czym są. Wiemy, że dzielą się na naturalne i sztuczne i gdzie ich szukać. Teraz należy zadać pytanie, w jaki sposób one w ogóle działają?
Aby lepiej zrozumieć cały temat, należy wprowadzić jeszcze jeden dodatkowy podział i rozróżnić konserwanty na przeciwdrobnoustrojowe i przeciwutleniające. Konserwanty przeciwdrobnoustrojowe chronią przed degradacją powodowaną przez bakterie, grzyby i zawarte w królestwie grzybów drożdże. Ta ochrona może odbywać się poprzez niszczące działanie na błonę lub ścianę komórkową mikroorganizmów, zakłócaniu ich mechanizmów genetycznych lub inaktywacji ważnych enzymów, a także ich metabolitów. Przykładem takiego konserwantu są siarczyny, które stosuje się między innymi w winie. Jak ktoś pił jakieś takie, nie chciałem powiedzieć słowa tanie, ale tanie wina, to zawsze tam było napisane, że zawiera siarczyny. W sumie nie wiem, jak jest napisane na drogich, bo takich w rękach nigdy nie miałem. Więc te siarczyny stosujemy jeszcze także w suszonych owocach, warzywach czy occie.
Innym przykładem jest kwas benzoesowy i jego sole, czyli na przykład benzoesan sodu czy benzoesan potasu, które dodawane są do ogórków kiszonych, dżemów czy galaretek celem ochrony przed bakteriami i grzybami.
Przeciwutleniacze lub inaczej mówiąc antyoksydanty zapobiegają lub w znacznym stopniu opóźniają proces utleniania danej substancji. Mogą one być stosowane na przykład przy produktach, które bardzo łatwo brązowieją, czyli gotowe sałatki, krojone owoce, świeże soki. Ich dodatek pozwala zahamować ten proces zmiany koloru. Takim najpopularniejszym antyoksydantem stosowanym w przemyśle spożywczym jest kwas askorbinowy. Czyli może ktoś kojarzy, to jest witamina C.
O!
Stosuje się ją w drobnych wyrobach piekarniczych, sokach owocowych, napojach aromatyzowanych, nieprzetworzonych, owocach i warzywach. Inne przykłady przeciwutleniaczy to kwas cytrynowy, witamina E, galusan oktylu, mieszanina tokoferoli czy winian sodu.
Konserwanty, jak wszystko, mają swoje wady i zalety. Bez dodatku konserwantów niektóre produkty spożywcze mogłyby zjełczeć lub zmienić kolor. Środki konserwujące chronią jakość żywności i napojów, zmniejszają koszty żywności, poprawiają wygodę, wydłużają okres przydatności do spożycia, no i ogólnie zmniejszają ilość odpadów żywnościowych. To wszystko oczywiście plusy. A teraz idźmy w drugą stronę i zadajmy najważniejsze pytanie. Czy konserwanty mogą nam szkodzić? Mogą. W zasadzie wszystko może nam szkodzić. Tylko oczywiście to zależy od dawki. Jeśli będziemy spożywać na przykład przetworzoną żywność w większych ilościach i regularnie, to oczywiście ryzyko będzie większe. A w jaki sposób mogą nam szkodzić? Ano to już zależy. Zależy oczywiście od konkretnej substancji. Za chwilę wymienimy sobie niektóre konserwanty, których spożywanie w znacznych ilościach może powodować dość poważne skutki.
To jeszcze takim uzupełnieniem, zanim zaczniemy wymieniać te wszystkie okropności. To nie jest tak, że jedząc żywność zawierającą konserwanty mamy pewność, że coś nam się stanie. Nie wiemy też na pewno, że nie będzie to miało na nas żadnego wpływu. W zasadzie nie do końca wiadomo, jaki jest ich dokładny wpływ na nasz organizm. Skutki, które będą wymienione, wynikają z eksperymentów prowadzonych na dużych dawkach, które w żywności są nielegalne, a dopuszczalne limity stosowania tych konserwantów są wiele niższe. No dobrze, no to sprostowanie było, to lećmy po kolei.
Czyli benzoesan sodu E dwieście jedenaście. Gdzie go znajdziemy? To już w zasadzie było mówione, ale w przetworach owocowych, warzywnych, konserwach, napojach gazowanych, margarynie, dżemach, sokach, sosach, serach, w niektórych lekach, w pastach do zębów, w pirotechnice. Uff.
Mamy tego całkiem sporo, więc jak widzimy, jak uniwersalna jest to substancja. A jakie negatywne skutki może ona powodować? Hmm. Zaostrza ona astmę, a także podejrzewa się, że jest ona neurotoksyną i czynnikiem rakotwórczym. Niestety to nie wszystko. Raport z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku głosi, że benzoesan sodu może mieć działanie teratogenne. Co to znaczy? Że może powodować wady w rozwoju płodu. Jakie? No na przykład deformacje czaszkowo-twarzowe, hipoplazję żuchwy, deformację kręgosłupa czy modyfikacje w układzie genetycznym, a także neurologicznym.
Następny będzie ditlenek siarki, czyli E dwieście dwadzieścia. Z informacji podanych w raporcie możemy dowiedzieć się, że ta substancja jest używana w celach konserwacyjnych. Ogólnie, jeśli macie ochotę przeczytać ten raport, czy potwierdzić jakiekolwiek informacje, które Wam tutaj podajemy, to oczywiście wszystko znajdziecie w opisie filmu. Zresztą jak zawsze. Wróćmy do ditlenku siarki. Stosowany on jest w napojach gazowanych, suszonych owocach, sokach czy produktach ziemniaczanych. A jakie negatywne skutki może nieść jego spożycie? No między innymi podrażnianie żołądka, nudności, biegunkę, ataki astmy czy wysypki skórne. Niszczy on także witaminę B jeden i powoduje nieprawidłowości płodu czy uszkodzenia D N A u zwierząt.
Lećmy dalej. Teraz azotan potasu w żywności znany jako E dwieście czterdzieści dziewięć. Stosowany jest w wędlinach i produktach mięsnych w puszkach. W jaki sposób może nam szkodzić? Jest w stanie obniżać zdolność krwi do przenoszenia tlenu, a także może łączyć się z innymi substancjami, tworząc nitrozoaminy, które są rakotwórcze. Ponadto może negatywnie wpływać na nasze nadnercza.
Kolejnym omawianym konserwantem będzie benzoesan wapnia, czyli E dwieście dwadzieścia sześć. Dodawany jest do napojów, produktów o niskiej zawartości cukru, płatków śniadaniowych czy produktów mięsnych. Nadmierne jego spożycie może tymczasowo hamować działanie enzymów trawiennych i zmniejszać poziom takiego aminokwasu jak glicyna. Tego konserwantu należy bezwzględnie unikać, kiedy mamy jakieś alergie, astmę czy pokrzywkę.
Ostatnim omawianym przez nas składnikiem żywności, a zarazem konserwantem jest wspomniany wcześniej kwas benzoesowy E dwieście dziesięć. Znajdziemy go podobnie jak benzoesan wapnia w napojach, produktach o niskiej zawartości cukru, płatkach śniadaniowych czy produktach mięsnych. On również może hamować działanie enzymów trawiennych i zmniejszać poziom glicyny. Należy go unikać przy astmie i alergiach.
To jak możemy to wszystko podsumować? Konserwanty do żywności stosowane były, są i z pewnością jeszcze będą.
To w końcu dzięki nim żywność, którą jemy, nie psuje się tak szybko, co pozwala uniknąć ogromnego marnotrawstwa i narażania nas na ciągłe koszty. Jednak istnieje też druga strona medalu. Nadmierne spożywanie konserwantów może negatywnie oddziaływać na nasze zdrowie, w konsekwencji nieść za sobą poważne skutki.
Co więc zrobić? Najlepszą radą będzie po prostu ograniczenie ich spożycia do niezbędnego minimum. A jak to zrobić? Unikajmy przetworzonej, gotowej i niezdrowej żywności. Postawmy na podstawowe produkty takie jak warzywa, z których z pewnością jesteśmy w stanie ugotować wspaniałe posiłki. Dzięki za kolejny odcinek i do usłyszenia!
Do usłyszenia!